Kilka miesięcy temu na Alei Henryka doszło do nieszczęśliwego wypadku. Drzewo poruszone przez przejeżdżający samochód złamało się i spadło na przechodnia. To wydarzenie, a także kilka innych przypadków, nieco mniej groźnych, ale o podobnym charakterze, sprawiły, że burmistrz nakazał badanie stanu tych roślin. W maju gmina zleciła opracowanie opinii dendrologicznej dla drzew w centrum miasta. Specjaliści mieli wskazać, w jakiej kondycji są rosnące tu drzewa i czy mogą stanowić zagrożenie. Sprawdzono stan tych roślin na Alei Henryka, ulicy Sokoła, Grunwaldzkiej, Fosza, Kościuszki i osiedlu robotniczym. Prześwietlono pod tym kątem 346 drzew. Okazało się, że 34 z nich są do usunięcia, 8 kolejnych wymaga jeszcze prześwietlenia, a na pozostałych wymagane są różnego rodzaju zabiegi pielęgnacyjne, w tym cięcia i zabezpieczenia. Dodatkowo badanie tomografem akustycznym wykazało kolejnych 6 drzew do wycięcia. W sumie tylko w centrum powinno być wyciętych około 40 drzew.
Mamy taką jeszcze ustną, ja wiem, informację, czy tam zalecenie, że no po roku może się okazać, że następnych kilkadziesiąt może być koniecznych do usunięcia, jak teraz nie robimy cięć pielęgnacyjnych czy jakichś innych rzeczy, więc no tak to się te drzewa zachowują.
Obecnie trwa procedura związana z wydaniem pozytywnej opinii zezwalającej na taką wycinkę. W przypadku gminy zgodę na to musi wyrazić starosta chrzanowski. Burmistrz nie ukrywa, że chciałby tych cięć dokonać jeszcze w tym roku.
Chcemy po prostu się zachować jak najszybciej, jeżeli one wymagają po prostu wycinki, z uwagi na to, żeby uniknąć jakichś niebezpieczeństw z ich strony, no bo może być jakaś wichura, znowu kolejny jakiś pogodowy kataklizm czy ulewy potężne i wtedy no, może dojść znowuż do wypadku, czego bym sobie po prostu i nikomu w mieście nie życzył.
Czy uda się wyciąć wszystkie te drzewa jeszcze w tym roku? Wiele zależy od momentu, w którym zostanie wydana zgoda. Ponadto gmina musi na taką wycinkę znaleźć pieniądze. Jeszcze przed ekspertyzą planowane było wycięcie na obszarze całej gminy Chrzanów ponad 100 drzew. Teraz doszło kolejnych kilkadziesiąt. Tymczasem koszt wycięcia jednego drzewa to około 1000 zł.